Rajd, który prowadzimy, prowadziliśmy dzisiaj, trzynasty. Jestem po prostu organizatorem, jako pierwszy koło gospodyń, straż pożarna, policja i karetka pogotowia. Współpracujemy bardzo dobrze. Rajd kolejny, po prostu trzynasty, jest bardzo dobrze udany. Myślę, że wszyscy rowerzyści powinni być zadowoleni i z, i z rajdu, i z poczęstunku, i z atmosfery takiej, jaka jest po prostu, bo, bo każdy chyba zadowolony jest.
I co ważne, kolejny rok, już trzynasty rok tej, tego rajdu rowerowego przyciąga coraz więcej uczestników.
Coraz więcej. Coraz więcej.
Można powiedzieć, że padł rekord, padł rekord.
Coraz więcej. Mamy bardzo dużo. Mieliśmy listę do szóstego sierpnia. Lista została wypełniona jeszcze przed szóstym. Zamknęliśmy listę, a poza listą nie wiemy, ile jechało jeszcze, bo, bo to nie było zarejestrowane. Wydanych było pasków dwieście sześćdziesiąt bodajże, jakśmy wyjeżdżali spod świetlicy. Być może jeszcze było tam na miejscu dużo osób. No nie wiem, trudno mi określić jest, ale rajd bardzo duży, największy z tych wszystkich.
To co jest fenomenem tego rajdu rowerowego w gminie Łabunie, że przyciąga tych ludzi, że każdy chce na ten rower wsiąść, no i co ważne też powalczyć, powalczyć o nagrodę.
Nie wiem, myślę, że, myślę, że nasza wieś to jest raz. Mamy piękny pałac tutaj na miejscu, w którym zakończamy rajd. Mamy wspaniałego wójta, który nam pomaga, wspiera nas. Po prostu i Radę Gminy, no cała gmina się przychyla do tego. No, co więcej mogę powiedzieć?
Jak w rodzinie.
<laughs> Jak w rodzinie, tak, tak, dokładnie.